Co tam masz, Teodor? Co będziemy dzisiaj robić? Co?
Ja tam sobie siedzę i memlam se babuna.
Babuna? Babun?
Bo to babun mój jest.
A co tata będzie robił?
Będzie żart pewnie.
<laughs> Co dziś robimy?
Witam was serdecznie ponownie z kuchni. Jakoś z tej kuchni wyjść nie mogę. Słuchajcie, dzisiaj jeśli jesteście ciekawi, spróbujemy odtworzyć przepis mojej świętej pamięci babuni, mianowicie jabłecznik, zwany potocznie szarlotką, zwany potocznie ciastem jabłkowym. <laughs> Już więcej nie wiem, jak się nazywa. Babcia natomiast zawsze w szarlotce stosowała wielorakość jabłek. Ktoś by wam kiedyś powiedział, że najlepszy jabłecznik, najlepsza szarlotka powinna być z kwaśnych jabłek typu szara reneta, boskop, typu antonówka. Ale wiedzcie, że moja babcia zawsze robiła jabłka ze spadów. Czyli to, co było w domu, z tego robiła, zesmażała i smakowało to najlepiej. My dziś nie pójdziemy tym tropem, bo zaopatrzyliśmy się na rynku w szarą renetę.
Jezus, ale ty pierdolisz, stary.
Tak więc mamy szarą renetę, jabłko kwaśne, ale jak najbardziej do ciasta się nadaje. Tutaj mam około 2 kg tych jabłek i teraz sobie tniemy je w takie ćwiarteczki. Ćwiarteczka na pół, jedna ćwiarteczka do wychylenia, a druga do skrojenia. No i tak sobie, słuchajcie, musimy wszystko podziabać, skroić. Najważniejsze jest to, żeby tych jabłek, broń Boże, nie trzeć na tarce, ani, wiecie, nie kupować takiego gotowego musu, bo to w ogóle już, wiecie, deklasuje nasz jabłecznik i będzie smakował tak jak jakiś ze sklepu kupny, a nie o to tu chodzi. Troszeczkę roboty, wyćwiczmy się w cierpliwość i w umiejętności krojenia. Wszystkie te nasze jabłka musimy pokroić w taką oto kostkę. Ja kroję, a z wami się widzę za chwilę.
Dobrze, moi drodzy, jabłka mamy już obrane. Wyszło tego całkiem sporo, ale pamiętajcie, że to jeszcze zmaleje. Co teraz robimy? W tym momencie będziemy połowę z tych jabłek odrzucać i połowę sobie tych jabłek weźmiemy i przesmażymy z masłem, cukrem i cynamonem i odrobiną soli. A drugą połowę będziemy dawać taką surową do ciasta, żeby jedząc nasz jabłecznik czuć chrupiące kawałki owoców. Czekamy, aż masło się rozpuści, najlepiej w maśle. Dodatkowo sobie jeszcze to trochę osolimy. Dodamy brązowego cukru. I wiecie, co z tego wyjdzie? Słony karmel. Mamy? Mamy! <laughs> Także jeśli ktoś nie chce się bawić w patelki i jakieś tam takie cuda na kiju, polecam. Może nie dzieciom, ale do wypicia jak najbardziej. Dobra, i teraz cukier, także jedziemy. Ile ja tutaj wezmę? Na tyle jabłek to wsypiemy sobie mniej więcej szklankę cukru. Ja wezmę taką szklankę, a to będzie gdzieś około 200 gramów. Na oko robię, wiecie. I zobaczymy, wszystko zależy od tego, kto jakie słodkie chce mieć ciasto. Znaczy no ciasto finalnie. I jak bardzo kwaśne są jabłka. Także zależy, jeśli macie jabłka bardziej słodkie, możecie mniej tego cukru wsypać. My wsypaliśmy tyle. Poczekamy, aż to się rozpuści. Zaraz dodamy cynamon i będziemy próżyć w tym nasze jabłka. Ile tu jest gram tego cynamonu? Torebka. Proszę bardzo, od Rymata. Tak myślę, że na tyle jabłek może. Na razie zobaczymy. Jeśli zejdzie cały, to wam o tym powiem.
Jak myślisz, cały wsypać?
Może poczekaj chwilę.
Żeby, wiesz, za dużo cynamonu to może być gorzkie.
No. No, poczekaj. Ale pachnie fajnie.
Żebym nie popieprzył. Jeszcze trochę soli. Mówię to zawsze i będę podkreślał. Gdzie jest cukier, tam jest sól. A gdzie biją, się ucieka. Dodajemy nasze apfele, apfelyn i będziemy je próżyć. Zaraz sobie trochę zmniejszymy temperaturę na szóstkę.
No, ale pachnie.
Pachnie jak lody Bena i Jerry'ego. Cinnamon Swirl.
O, dokładnie, jeśli ktoś był za granicą, gdzie lody Bena i Jerry'ego są bardziej popularne niż u nas w Polsce, my to mamy raptem parę smaków, to Ben i Jerry Cinnamon Squirrel, no świetne. Dla mnie mistrzostwo świata, najlepsze lody tej marki. Także jeśli ktoś by gdzieś widział, z ręką na sercu, rekomenduję. Lepiej niż tak, niż z duszą na ramieniu. Dobra, no i teraz to musi trochę sobie, wiecie, popróżyć się. Także odstawiamy to, można to przykryć i na wolnym ogniu niech to sobie zmięknie. Moi drodzy, jabłka już nam się próżą pięknie, zobaczcie. Zdążyły trochę rozmięknąć, zaraz je odstawimy, bo nie chcemy, żeby z tego paćka była. Jeszcze na samą końcówkę wrzucimy sobie pozostałą część, żeby one się tutaj zahardowały, ale w międzyczasie zróbmy sobie kruche, kruche ciasto. I do naszego kruchego ciasta będziemy potrzebowali 3 szklanki mąki. To są jakieś takie, wiecie, przepisy ala typu dziwne, no bo ile to jest szklanka mąki? Jak to policzyć? Ta szklanka, a inna szklanka. Nie wiem, zrobimy z mojego kubka do kawy. Mamy jedną, przesiejemy przez sitko, bo znalazłem sitko, to dzisiaj mi się chce. Ostatnie ciasto było robione nie przez sitko, ale też wyszło, tak więc nie wiem. Jaka to jest zależność. Druga szklanka i trzecia.
Proszę bardzo. 3 szklaniczki wylądowały w naszym mikserze. Następnie jedna kostka masła. Masło od razu z lodówki. Wszystko musi być zimne, żeby nasza, wiecie, tutaj masa się nie rozleciała. Ewentualnie jak zrobimy, ona będzie już taka a little bit, to sobie jeszcze ją wrzucimy na trochę do zamrażarki. Wrzucam masło i widzimy się dalej. Mamy nasze masło i teraz sekretny przepis. Musimy dodać trochę świni, żeby ciasto było bardziej kruche, i dodajemy sobie 3 łyżki smalcu, moi drodzy. Powiem wam, że to właśnie ten sekretny przepis, sekretny składnik, który moja babcia dodawała do ciasta, było właśnie smalec. Jedno, co zapamiętałem, to właśnie, że smalec, bo jako małe dziecko byłem normalnie w szoku, że babcia robi takie dobre ciasto, a ono jest ze świńskiego tłuszczu. Tak więc smalec już jest wpakowany. Dalej potrzebujemy 2 zwykłe żółtka. Dodajemy. Żółtka wjechały. Następnie saszetkę toksycznego, chemicznego cukru wanilinowego. Trzeba dać. 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Uchylę rąbka tajemnicy i pokażę wam nasz pierdolnik tak zwany. Tutaj trzymamy wszystkie przyprawy, jakieś inne rzeczy. O, orzeszki wjechały na święta, także na bogatości, na bogatości. 2 łyżeczki, taka 30-gramowa porcja proszku powinna wam starczyć na kilogram mąki. My kilograma nie używamy, więc damy sobie 2 łyżki. Jedna poszła, druga poszła. 2 łyżki śmietany. Ja mam śmietanę 18, proszę bardzo, żadna reklama, ale muszę powiedzieć, że jeśli robicie sos czosnkowy do pizzy, to używajcie tylko tej śmietany i majonez od Motyla koniecznie. Gwarancja sukcesu.
Raz, dwa, to takie sowite były te łyżki, ale idą święta, więc dobrze. I pół szklanki cukru, aczkolwiek ja dam taką małą szklaneczkę cukru pudru. Mikser będzie miał mniejsze opory, żeby to ukręcić i ten cukier nie będzie nam chrzęścił w zębach. Więc zadziewam, nadziewam, jak to się mówi, naszą misę na robot. To trzeba zacisnąć. Nakładka. To? Nie. To. Proszę bardzo. I jedziemy. Mamy nasze kruche ciasto. Powiem wam, że z tym robotem planetarnym idzie w chwilę. Teraz należy je podzielić sobie na pół. Nam wyszło równy kilogram. Dobra. Jest pięknie. I wstawiamy to na pół godziny do zamrażarki. Ty prezes, ja tu nagrywam, meno się posuń.
A ja ściskam babuna.
Dobrze, moi drodzy. Ciasto spędziło może nie pół godziny, bo już mi się nie chce czekać, ale jakiś czas w zamrażalniku troszeczkę się zrobiło sztywniejsze. Aż się przykleiło. Już mi się nawet nie chciało tego w folijkę ładować. Wyciągamy sobie... Nie, no ładnie. Ładnie generalnie. Wyciągamy sobie to na naszą stolnicę. Jeśli ktoś nie ma takich stolnic, ja polecam. Silikonowe stolnice jest naprawdę bardzo przydatna, o wiele lepsza niż te drewniane. Przede wszystkim nie zajmuje za dużo miejsca, a przecież w dzisiejszych czasach już się nie robi samemu klusek, więc ona nie jest zbytnio za często używana. A taka drewniana gdzieś zawsze stać musi, jest problematyczna. To umyjecie, schowacie. Dobrze.
No właśnie nawet łatwiej umyć taką.
Dokładnie. Dobrze, mamy naszą blaszkę. My będziemy robić to w takiej blaszce, więc sobie ją tutaj kładę. I teraz przechodzimy do rozwałkowania naszego ciasta. I oczywiście w miarę jak sobie to rozwałkowywujemy, to przykładajmy sobie naszą blaszkę kontrolną, żeby oddać w miarę Taki kształt jaka ma blaszka, a to chodzi tylko o to, żeby po prostu to ciasto było w każdej stronie równe grubościowo, żeby nie wyszło tak, że po bokach będzie grubaśne, a będziecie mieli na przykład środek cienki jak jakaś cienizna. Chciałem powiedzieć brzydko, ale <laughs> troszkę się klei. No, podsypujemy sobie mąką. Dobra. Jak to? Jeszcze trochę.
No prawie. Tak się oparłam <laughs> o tę płytę indukcyjną.
Kupilibyśmy nową.
Myślałam, że bardziej by mi chodziło o to, że się poparzyłam.
A. Dobra. Jest mniej więcej. I teraz. I teraz. Czy się uda, czy się uda, czy się uda, uwierz w cuda. Coś się powinno udać. Okej. I dobra. Proszę bardzo, nawet.
Jak królewna Śnieżka.
<laughs> Ale ona miała tam te takie ptaszki, które jeszcze jej zagniatały.
No. Tak.
Wiecie, bo to w tej bajce to chyba szarlotka była, nie? Czy tam jakieś ciasto z owocami, nieważne.
Tak.
Ale to była taka amerykańska wersja ciasta. Oni mają tak zwane te takie pie, nie?
Mhm.
Takie pie. I generalnie wszystko, co jest tak zakryte i jeszcze jest dociśnięte, to jest pie. Pie bardzo są popularne w Wielkiej Brytanii. Tam w ogóle jadąc, to możecie sobie kupić paje z mięsem na wytrawnie, nie tylko słodkie, więc jeśli ktoś nie był, no to nie zdziwcie się, jak w zamrażarce będą po prostu takie rzeczy do spróbowania i polecam spróbować, jak również marynowane jajka, prażone świńskie skórki i
Ugh.
Trifle pudding.
trifle pudding, to już z tych lepszych rzeczy, czyli trifle to jest też takie popularne brytyjskie danie, które wygląda w ten sposób, że mamy, jadąc od góry, bitą śmietanę, później jest jakaś galaretka z owocami i na dole jest ciasto biszkoptowe.
I custard.
I właśnie custard. Custard to jest krem jajeczny z wanilią bodajże. Coś takiego, także no paluchy lizać.
Mi się zawsze kojarzy ze Śnieżką, jak ty to robisz.
Jak kiedyś będziemy odwiedzać Wielką Brytanię, bo kiedyś muszę dzióbka zabrać do Londynu, ona jeszcze nie była, nie widziała, to weźmiemy was ze sobą i zobaczycie, jak wygląda brytyjskie życie. Jeśli nas wpuszczą, bo to wiecie, tam teraz te kurde mutacje, koronawirus, ja coś czuję, że niedługo to tam będzie normalnie drugi Resident Evil.
<laughs> No.
Dobra, tak więc, aha, dobra. Tak wygląda nasze ciasto.
Dziobiemy jeszcze.
Teraz musimy je sobie podpiec, w ogóle żeśmy ciała dali, bo powinniśmy sobie wcześniej rozgrzać piekarnik na 180 stopni i gdzieś tak około 10-15 minut wstawiamy to ciacho nasze, żeby się zrumieniło.
Jeszcze musisz podziabać to może w międzyczasie się nagrzeje.
Zaraz wezmę łapki Teodora i pazurkami Teodora to na
Pazurkami. Chyba szponami.
pazurem sroki. A drugą część ciasta będziemy dawać już na górę i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No to moi drodzy, mamy już nasz spód upieczony, zdążył nam się tutaj zarumienić. Pamiętamy, że nie chcemy go upiec do końca, tylko żeby nam po prostu się ściął, żeby nie nasiąkło nam to jabłkami cicho. I co teraz robimy? Bierzemy nasze jabłuszka. Już nie dodawaliśmy więcej cynamonu, także dodaliśmy jedynie jeszcze torebeczkę cukru wanilinowego i to w zasadzie wszystko, także niecały nam zszedł
Cynamon.
cynamon, nie całą torebkę. Pamiętajcie, że też za dużo cynamonu nie można dać, bo wtedy będzie za dużo, za bardzo taki korzenny, gorzki taki posmak, więc musicie to wziąć sobie na smak. I już. I widzicie, wcale tak dużo tych jabłek nie ma. I nawet nie wiem, czy jeszcze ze dwóch jabłek tych, co nam zostały, nie dokroję. Jak myślisz?
No można, bo i tak to z nimi zrobimy.
No, to tak zrobię. To jeszcze dajemy dwa jabłka, Jonagored i Champion! Dobrze, moi drodzy, pamiętacie, że mieliśmy ciasto włoskie, ciasto francuskie, włoskie, ciasto kruche.
Kruche.
Mieliśmy w dwóch egzemplarzach, więc teraz będziemy je sobie wykorzystywać. Tą drugą część rozwałkowałem, pociąłem na paseczki i te oto paseczki będziemy układać. Jak robimy? W kratkę, żeby ładnie wyglądało.
No.
Tak więc postaram się tego nie popsuć, aczkolwiek wiecie, jeśli to ma być ciasto domowe, to ono nie musi wyglądać super idealnie jak ze sklepu. I tak się zje.
Więc co? Układamy nasze paseczki. Jeśli się komuś nie chce tam pitolić w paseczki, to można po prostu wszystko wziąć i przykryć całością, nie? Ale ja sądzę, że takie paseczki to będą wyglądać bardzo, bardzo ładnie. Na sam koniec jeszcze przeciągnąłem nasze ciasto żółtkiem, tak żeby nam się ładnie zarumieniło. I co? Wrzucamy je do piekarnika nagrzanego na 180 stopni. Górna, dolna grzałka bez termoobiegu na około 45 minut, aczkolwiek kontrolujemy sobie górę, żeby się nam za bardzo nie przyjarała. Jakby za bardzo łapało, za szybko, to można sobie nakryć od góry czym? Folią aluminiową. Moi kochani, krówki reniferki, spasione renifery, mówią, że 45 minut dobiegło końca. Tak więc wyciągamy. Majster po jakiś... Po ilu ty żeś to przykrył? Po jakichś 15 minutach przykrył folijką. Słuchajcie, w piekarnikach strasznie szybko, tym bardziej kiedy jest nasmarowane żółtkiem, to ciasto dochodzi i byłoby bardzo ciemne, a tak to się ładnie wyzłociło, wyżółciło i ciasto zdążyło się nam tutaj Dopiec. Więc zostawiamy, słuchajcie, do jutra, bo to musi sobie wystyc, te wystygnąć. Jabłuszka muszą się tam, wiecie, stężeć. I jutro będziemy mogli posypać sobie to cynamonem. Do tego jeszcze tylko gałka lodów waniliowych i bon appetit. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę smacznych wypieków.